Siemanko, witam wszystkich. Tak pomyślałem, że nagram wam, jak wygląda mój groch. Sorry, że jest późno, ale właśnie odjeżdżamy i szybkie zbiory chcę zrobić. Groch ma mniej więcej około osiemdziesiąt centymetrów wysokości. To jest ten groch, który był sadzony w marcu. Końcem marca. Gdzieś koło dwudziestego piątego marca sadziłem do gruntu nasiona po prostu grochu. Mamy teraz początek czerwca w sumie i, i zobaczcie, no piękny groch. Znaczy już zbiła się połowa czerwca w sumie, no ale to wraz, no nie wiem, czy ktoś ma w czerwcu po, między połową a, że między początkiem a połową czerwca, czy ktoś ma w ogóle groch w gruncie. Oczywiście przy, przypominam, że ja mieszkam na Lubelszczyźnie, około pięćdziesiąt kilometrów na południe od Lublina. Tak wygląda moja uprawa grochu w tym roku. Stwierdziłem, że były te ciepłe dni i posieję na próbę. No i jednak się opłacało. I zobaczcie, mnóstwo kwiatków, bardzo dużo kwiatków. I jeszcze co? Są owoce. Ja już tu kilka zerwałem. Ja mam zamiar sobie zrobić chińczyka, w tym, tym razem z właśnie świeżym, własnym groszkiem. Tu jest i cukrowy, i zwykły. Nie wiem tylko, który jest który. Prawdopodobnie, sorry, prawdopodobnie po prawej jest cukrowy, tutaj jest zwykły. Tylko że tak, o widzicie, jaki piękny groszek. Widzicie, przełożyłem tylko gałązkę i się pojawiły piękne groszki. Uwielbiam groch, ja sobie tak w ogóle podjadam to na świeżo. Jak przychodzę po prostu w ogrodzie od razu na świeżo ścinam to sobie i wcinam. Fajnie powiedziałem, co? Ścinam i wcinam, no ale tak jest faktycznie. Zobaczcie, nie, trawa tu przeszkadza, ale o. Tu następny, tam jeszcze jeden. O. No ten tu w ogóle już taki nabrzmiały. Nasionka się już tworzą. <clears throat> No i właśnie ja sobie podchodzę i jem. I widzę, że w tym roku to sobie dobrze pojem i dużo pojem, bo, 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 bo jest kwiatków mnóstwo. Zobaczcie, przecież to jest aż biało. Tak naprawdę to i kwiatki można jeść, tak? I takie młode pędy liścienne, o te, tylko że to bardziej, mniej rozłożone jeszcze. Takie w sumie, no nie wiem, jak się pokazać wam. No i te w ogóle pnącza też zjada się. W Azji to wszystko zjadają. W ogóle w Azji widziałem na filmach, że o takie zrywają pędy młode. Oddzielnie listki, oddzielnie te pnącza. Pnącza wykorzystują do dekoracji takiej surówki, a to właśnie z czymś tam gotują, nie? Na szybko. Więc groch ma dużo wykorzystywań, znaczy wróć, zastosowań. W wielu potrawach go można w różny jakiś sposób wykorzystać. Więc dlatego warto uprawiać groch. No a Mówię, no skoro faktycznie jest chłodoodporny, w sumie to może i mrozo, bo po tym co posiałem były jeszcze przymrozki. No i go nie schrzaniło, nie? Nic nie było, żadnego problemu. Nie zmroziło go tak, żeby uszkodzić mu pędy. W ogóle liście nie były y, uszkodzone po mrozach, a mróz był, na pewno był mróz. Bo koło, koło świąt wielkanocnych był mróz. No widzicie, tutaj w tym miejscu rósł też, ale coś mu nie pykło. Tam jakieś tam młodo wyłażą, ale prawdopodobnie to nie jest wina chłodów, tylko to jest wina nasion. Ja kupiłem je, <laughs> nie wiem czy mogę powiedzieć, ale powiem, huk tam, co by nie było. Kupiłem je albo w Stokrotce, albo w Lidlu. Takie te najtańsze, najgorsze, jak to mówią, najsłabsze nasiona grochu po chyba niecałej złotówce, albo po złotówce. Więc wiecie, no małe ryzyko i dlatego stwierdziłem, że ja to posieję sobie w marcu. I od tej pory tak będę chyba robił co roku. Nie wiem, czy to jest taki traf, że tak się udało, czy to będzie tak możliwe uprawiać to co roku w ten sam sposób, ale spróbuję. Spróbuję sobie ten groch uprawiać właśnie w co roku od samego marca, od pierwszych już takich odwilży. Jak tylko będzie ziemia w miarę ciepła, a w marcu wtedy już była taka letnia, nie? Nie była taka zmarznięta, tylko faktycznie już była letnia ta ziemia. Stwierdziłem, że sobie posieję ten groch, w sumie to posadzę, znaczy nie wiem, posieję, no bo to były nasiona. No ale powtykałem, więc sadziłem tak jakby, no nie wiem jak to nazwać, no chyba posieję raczej. Więc posiałem ten groch i efekty są przecudowne. Dodatkowo widzicie, tutaj leży, tutaj jest, wszędzie obkładam skoszoną trawą, tak jak mówiłem. I to też dużo daje, zobaczcie. Poobkładałem skoszoną trawą, tu jeszcze nie, bo tutaj jeszcze nie wykiełkowało sobie, ale tam jest chyba szalotka, coś tam widać, młoda wykiełkowała, ale to jeszcze nie ten etap. Trochę podrośnie, wtedy dopiero będę to wszystko obkładał. Ja wszyściutko obkładam skoszoną trawą. Dzięki temu nie ma zielska, bo to było koszone, ten, yy, plewione tylko raz, obłożone, tutaj coś tam, wiecie, wyłazi jakieś zielsko, ale to nie jest to, co... Zresztą widać, nie? Nie mogę wam przy, przy ten oddalić za bardzo. Muszę tak zrobić, ale no nie ma takiego, takiego problemu z tym. O. Grządka jest totalnie czysta. I ona nie była plewiona już no z miesiąc ponad. Druga rzecz jest taka, że jednak to utrzymuje dużo wilgoci. Dlatego też jest fajną rzeczą to obkładanie. Urwę jeszcze trochę kopru, bo ja to w ogóle tak mam, że jak mi się koper sieje, to się rozsiewa wszędzie sam. Ja go po prostu nie wyrywam, tylko go zostawiam. I no i mam dzięki temu jeszcze koper, tak wszędzie praktycznie. W każdym tym miejscu i w różnym wieku oczywiście ten koper jest. Więc o. Dobra. To tyle co do uprawy grochu.
Jak się podoba, łapka w górę, subskrypcja mile widziana i na razie, cześć.